Narzekanie.
Czy jedziesz na zakupy?
Jadę załatwić sprawę.
Nie jedziesz na
A jak będę potrzebowała jeszcze potem jechać BM-ką, to pojadę. Drugi raz z wami. A raz mogę jechać na zakupy sama?
Nie. Poza tym teraz są rzeczy do szkoły i my
Ale wczoraj coś tam sobie kupiłyście. Teraz jeszcze nie ma rzeczy do szkoły. Rzeczy do szkoły to się pojawią za jakieś 2 tygodnie jeszcze.
Spokojnie, Matyśka. No, zobaczysz, teraz się nakupi, a później wyjdzie tak, że będą fajniejsze.
Będzie tego bardzo dużo. A potem będą fajniejsze. Nie, dzisiaj to ja w ogóle, Matyla, jadę załatwić to szybko, zanim się ludzie do tych sklepów wybiorą, bo będzie dzisiaj tragedia. Wszyscy będą ci szaleli i zakupy robili, bo jutro wolne. A ja nas zaopatrzę ewentualnie w serki takie na grilla albo jakieś takie rzeczy tutaj, wiesz. No nie?
Tak.
No. Idę.
Jakieś gazowane możesz rzeczy wziąć.
Dobrze, wezmę.
To chodź, bo się nie mogę doczekać.
Dobra.
Więcej?
Jak ci się chce, to więcej pewnie.
No na koktajl to będzie.
Zrobimy koktajl. Tam z tamtej strony też mogą być, Matyśka. No tutaj zobacz, o z tej, tam przy ogrodzeniu. Te białe też zerwij jak są.
Sama jadę.
Nie właź w to błoto, Basiula.
A chodź, sama jedziesz.
Nie, jadę chyba załatwić, co mam załatwić. Nie.
Cześć mama, to weź Klarę, ja mogę zostać.
Nie, spokojnie, jadę sama. Laura, jadę.
Dajcie mamie chwilę pobyć samej.
A ty proszę cię, idź pozbieraj maliny.
A teraz zbieracie maliny.
Idź pozbieraj maliny z Matyldą i zrobicie koktajl pyszny. Dobra? Ja stąd wyjadę.
Tak.
Słucham?
Klara, ja powiem trzeci raz, dobra, ale czwartego już nie będzie.
Ale już nie marudź, Klara, bo to jest...
Idź zbieraj maliny teraz, dobra? Mama jedzie sama. Hej. Czadowo. Tu masz światła, tak? Hej. <laughs>
Ale już
Nie, nie, dobrze jest. Dawaj, dawaj.
Hej. Uhuhu.
Dobra,
Czerwone cabrio.
lecę. Niedługo będę. Masz pilota?
Nie, nie mam. Daj, przecież będziemy w domu.
Pa.
Nie, tutaj, tutaj. Tu się doklej, w cień. Mocno do prawej. Daj do tyłu teraz. I tutaj do lewej, do tych słupków.
A przebiegniesz mnie? Dzisiaj? No ja bym chciała raz.
Dobra, odbijaj. Basiula, ale dawaj mu gazu, nie tak na samym sprzęgle, no. Dobra. I do tyłu jeszcze.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Dobra, może być.
No i jak?
Zarąbiście.
Mówię, że jedziesz tylko się przejechać.
Ale, bo inaczej byście stękały. Pojechałam, załatwiłam, co miałam załatwić i już nie miałam gdzie jechać, nie miałam po co, więc...
I jest airfryer? O, muzyczka nawet była. Zarąbiście.
Jezu, ale jest gorąco. Powiem wam, że wcale się tutaj bardzo nie wietrzy. Tak pali to słońce.
No, w tym samochodzie zwłaszcza.
No.
Gdzieś. Mamuś, chciałabyś z nami na rolki pójść?
Tak.
Chyba znam twoją odpowiedź, ale...
No właśnie w ten upał to ja nie wiem, czy to jest w ogóle dobry pomysł, wiecie?
No. Jest tragedia. Jest dzisiaj gorzej niż wczoraj, tak szczerze mówiąc.
No, 30 stopni
I dzisiaj to ja bym raczej proponowała
i rozgrzany asfalt, to ja nie wiem.
tam cień pod wiatą. I tyle. I chłodzenie wody.
A chciałabyś z nami w ogóle iść na rolki, czy nie?
Tak, ale nie dziś, czy dzisiaj, no.
Tylko nie dzisiaj. To powiedz kiedy.
Tworzyć?
Mnie trochę chłodniej. Poczekaj, nie musisz tego otwierać, tata to wyjmie.
Ja to wyjmę, Władek.
Chcę sobie włosy związać, bo normalnie mnie grzeją okrutnie.
Dobrze.
A, tu mogłam zostawić stopnice, nie? Poczekaj, Klara.
Rzuć, nie otwieraj drzwi, rzuć po prostu tak. Jest ok.
Jest ci gorąco po koszulce?
Nie, mamo, a jutro da się jechać sklepie? A następnym...
Jutro jest święto i jutro nigdzie nie jadę.
Okej, a następnym razem jeśli jechać z nami.
Ale to co, atrakcją jest dla was pojechanie do sklepu?
Tak, no jestem.
Tak.
Dobra, dawaj te klucze, bo tu trzeba bagażnik przecież otworzyć. Dobra, ja to wezmę, dzieciaki, ja to wezmę.
O, tu się przewróciło. To może wziąć wodę, chociaż nie. Tata to wezmę.
Ja się herbatę? Już nie wiem. Maćka sobie śpi na razie.
Nie wiedziałam, skarbie. To jest ciężkie.
Ojej, to taki fajny.
Co? No to dawaj, to zaniosę od razu.
Czekaj, wezmę ci ten kabel tylko. Dobra.
Zamknij, Władziuś, bagażnik. Super.
To w tej sytuacji Polonez idzie do dziury, żeby się tutaj tak nie palił. Dobra. Airfryer na miejscu.